Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Stopy niosą nas przez całe życie, dlatego warto o nie dbać, kupując nam dobre obuwie. Dziś porady pani magister Joanny Pierścieńskiej, specjalisty z Zakładu Przedmiotów Ortopedycznych i Środków Pomocniczych przy Szpitalu Specjalistycznym nr 2 w Bytomiu. Zakładem pani kieruje. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa, panią redaktor.
Czy rzeczywiście dobre buty znaczy drogie?
Nie zawsze. Cena nie świadczy o takiej super jakości obuwia. Głównie musimy się skupić tutaj na kształcie, na wyglądzie, na jakby zastosowaniu tego obuwia, żeby je odpowiednio dobrać do funkcji, jakie ma ono spełniać, do pogody, prawda? Czyli tutaj ważne są te aspekty. Cena nie zawsze tutaj nam to załatwia, także żeby dobre buty dobrać, musimy tutaj wziąć pod uwagę ich kształt, wykonanie, z jakich materiałów są wykonane te buciki, czyli głównie skupiamy się tutaj na materiałach dobrej jakości, naturalnych skórach, tak.
Czyli skóra, tkanina.
Tkaniny, ale tkaniny już nowoczesne, które są odpowiednio wytworzone tak, aby stopy oddychały, czyli tutaj uzyskujemy efekt taki, że stopa oddycha, czyli pot odparowuje z takiego bucika, natomiast wilgoć nie dostaje nam się do środka.
Ojej, jak my to mamy sprawdzić? Kupując buty, mamy wrażenie, że inwestujemy w but dużo pieniędzy, to on będzie dobry, będzie sprawdzony. Jak sprawdzić właśnie, czy materiał jest odpowiedni? Bo gdy to jest skóra, na przykład nobuk, no to jesteśmy pewni, że to jest materiał naturalny. Ale co z resztą? Pani mówi nowoczesne materiały.
No, tak, nowoczesne, Geotex, z tego, tak, ten, który nie przepuszcza wody.
Czyli ten, który nie przepuszcza wody, tak? A oddycha.
Te oznaczenia przeważnie są już na bucikach, można sobie sprawdzić, także tutaj kupując buciki zwróćmy uwagę, z jakich materiałów, jakiego składu ten bucik jest wykonany. Także
My kobiety lubimy buty.
tak jest.
Lubimy dużą ilość butów i do tego chcemy, żeby były kobiece, na szpilce, seksowne. Ale pani wyznaje zasadę, że nie zawsze ilość idzie w parze z jakością, więc warto postawić na przykład na jedne, dwie pary porządnych butów.
Myślę, że tak, to znaczy, no wiadomo, kobiety muszą mieć więcej par butów, także tutaj też dobieramy nie tylko ze względu na na jego zastosowanie, ale też na wygląd. No to kobiety skupiają się na tym, lubimy szpilki, ale musimy pamiętać o tym, że długotrwałe użytkowanie takich bucików może spowodować zniekształcenia w stopie, może powodować powstanie haluksów, płaskostopia. Nie od razu oczywiście, bo to dopiero wychodzi po latach i jak już jesteśmy w dojrzałym wieku. Także jak mamy możliwość, gdzie nasz styl życia, praca pozwalają nam na stosowanie bucików o szerokim przodzie, wygodnych na obcasie do 5 centymetrów, to w tym momencie no, wybierajmy, polecam takie obuwie.
Czy koturny?
No ale nie zapominajmy też o tym, żebyśmy się też dobrze czuły kobieco, tak, dokładnie.
Kobieco.
Także tutaj myślę, że musimy pogodzić te dwie rzeczy. Nie zapominajmy też o funkcji, prawda, i o własnych stopach, bo stopy nie są nas przez całe życie, musimy o nie dbać.
A no właśnie, są takie buty, w których mówimy, że poszlibyśmy na piechotę do Częstochowy, choć są to szpilki. Warto rzeczywiście pochodzić, wychodzić i ewentualnie wymienić but, prawda?
Tak, oczywiście. Teraz mamy taką możliwość. Sklepy wychodzą naprzeciw klientowi, więc możemy kupić buciki, sprawdzić sobie je w domu i później oddać, jeżeli nie będą one spełniały swoich właściwości. Także no, myślę, korzystajmy też z tej możliwości, prawda?
Pani kieruje Zakładem Przedmiotów Ortopedycznych i Środków Pomocniczych. Niezwykle skomplikowana ta nazwa, ale ujmując to bardzo krótko i prosto, produkują Państwo również buty specjalistyczne, takie szyte na miarę.
Tak jest. Indywidualnie wykonywane dla pacjenta.
Czy to są buty refundowane?
Tak, oczywiście. Zakład ma, znaczy szpital, bo funkcjonujemy pod szyldem szpitala specjalistycznego numer 2. Szpital ma podpisaną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Jak najbardziej buciki są refundowane. Są one refundowane do konkretnych limitów, które narzuca nam Narodowy Fundusz Zdrowia. Jest to 100% wartości limitu dla dzieci i 70% wartości limitu dla dorosłych. Buty wykonywane są z naturalnych materiałów wysokiej jakości. Szyte są ręcznie przez wykwalifikowanych specjalistów, więc ta cena troszkę przewyższa limit, który daje Narodowy Fundusz Zdrowia. No i pacjent musi naszykować się na to, że troszeczkę trzeba do tych bucików dopłacić.
Ale proszę Państwa, te buty już nie wyglądają tak jak niegdyś, nie kojarzą nam się źle. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową Radia Katowice.
Mhm.
Tam mogą Państwo zobaczyć, ponieważ pani Joanna przyniosła tutaj do nas do studia bucik dziecięcy. No prześliczny.
Tak jest.
Ja w ogóle jak z najlepszej firmy produkującej dziecięce obuwie.
Śliczny, różowy, świecący.
I jak rozumiem, te kolory można wybierać, materiały można wybierać, a Państwo całą resztę dopieszczą, zrobią ocieplane wkładki naturalne.
Tak, oczywiście. Tak jest. Tak, naturalne. Jeżeli chodzi o buciki na zimę, są one wypełnione filcem naturalnym, także też ta Stopa ma się ciepło, bo filc, jak wiemy, jest to materiał, który naprawdę trzyma ciepło, więc tutaj nie martwimy się o to, że zmarznie nam stopa zimą. Głównie dzieciaczki należy zaopatrzyć w obuwie, które będzie chroniło przed zimnem. Także tutaj zarówno wypełnienie tego bucika, jak i odpowiedni rodzaj podeszwy powinien być dla takiego dzieciaczka dobrany.
O tym będziemy jeszcze na pewno mówili. Państwo produkują buty i wytwarzają buty refundowane. Kto taką refundację może zlecić?
Tak. Może zlecić lekarz ortopeda, lekarz naczyniowiec, tak, jeżeli mamy do czynienia z osobami, które mają problemy z krążeniem czy ze stopą cukrzycową.
Czy to znaczy, że na przykład pan biznesmen, który ma problemy z krążeniem, z żyłami, też może u Państwa wytworzyć buty, takie, które będą dobre do garnituru i też będą refundowane?
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Pewno, że tak. Tak, też będą refundowane.
Niezwykłe.
Także nasi specjaliści starają się połączyć nie tylko funkcję tego buta, którą on ma spełniać, czyli dla stóp, które wymagają takiego zaopatrzenia, ale też, żeby ten wygląd był odpowiedni, tak, żeby pasował dla pacjenta. Także mamy też takie sytuacje, że no głównie panie, bądźmy szczerzy, że tutaj zwracają uwagę na to, jak wyglądają te buciki, przynoszą jakiś obrys czy fotografię z gazety i nasi panowie jak najbardziej próbują się dostosować do tego.
Ojej.
Także no wiadomo, że tutaj musi być połączenie jakości, funkcjonalności z wyglądem. Także no wychodzimy naprzeciw. Materiały teraz są też dostępne, jakościowo dobre. Są to miękkie skóry, naturalne podszewki, odpowiednie, oczywiście w różnych kolorach. Także tutaj naprawdę możemy sobie tego bucika sami zaprojektować razem z osobą, która wykonuje te buty później, prawda?
Proszę Państwa, Zakład Przedmiotów Ortopedycznych i Środków Pomocniczych to jedyne takie miejsce na Śląsku, które jest jeszcze publicznym zakładem i który właśnie wykonuje takie refundowane obuwie. Z niego korzystają również cukrzycy, osoby z wadami postawy, z krótszymi kończynami.
Tak jest.
A pani diagnozuje takie osoby za pomocą podoskopu.
Tak jest.
O tym, co to jest ten podoskop i jak dobierać obuwie dla cukrzyków, dla dzieci, będziemy mówić za niespełna godzinę. A teraz zapraszamy Państwa do telefonów 32 kierunkowy 205 102 i 2. Przy tym telefonie pani magister Joanna Pierścieńska, kierująca Zakładem Przedmiotów Ortopedycznych i Środków Pomocniczych przy Szpitalu Specjalistycznym nr 2 w Bytomiu, czeka na Państwa telefony 32 kierunkowy 205 102 i 2. Do usłyszenia za niespełna godzinę. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Każdemu damy radę. 32 205 10 22.
Radio Katowice.